O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś płód. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi.
Chrzest uczynił nas przybranymi dziećmi Bożymi. Możemy Wszechmogącego Boga nazywać naszym Ojcem. Możemy spodziewać się od Niego dziedzictwa Królestwa Niebieskiego. Msza Święta, w której łączymy się z Nim, spożywając ciało Jego Syna, jest tego Królestwa przedsmakiem i zapowiedzią. Jak wiele to znaczy, widzieliśmy w życiu świętego Jana Pawła II, którego 20. rocznicę przejścia do domu Ojca dziś wspominamy. Obyśmy umieli tak jak On, z głęboką wiarą przeżywać każdą mszę świętą i osobistą modlitwę.
Ja tę Eucharystię sprawuję jako dziękczynną za pontyfikat Jana Pawła II z prośbą o Boże błogosławieństwo, potrzebne łaski dla naszej ojczyzny, dla rodaków, dla parafian, aby ta nauka Jana Pawła II, którą nam zostawił podczas 8 pielgrzymek do Polski, nie przepadła na marne, abyśmy wydobywali z tego wielkiego skarbca jego duchowości i spuścizny, jaką nam zostawił, szczególnie z encyklik, wynieśli dla siebie i dla narodu jak największe dobro. Kochani parafianie, drogie siostry, drodzy bracia, Zaczęliśmy Eucharystię barką. Pan kiedyś stanął nad brzegiem. Wiemy, że była to ulubiona piosenka religijna, oazowa świętego Jana Pawła II. Na Błoniach Krakowskich w 2002 roku podczas ostatniej podróży do Polski papież mówił o tej piosence, że ta oazowa pieśń wyprowadziła go przed wielu laty. Słyszał ją, kiedy miał ją w uszach, kiedy słyszał wyrok konklawy i z tą oazową pieśnią szedł przez cały pontyfikat. Papież kończąc mówi: dziękuję Ci pieśnią oazową. Moi drodzy, 16 październik 1978, ja nie pamiętam, ale kochani, wy pamiętacie. Euforia niesamowita, że to właśnie Polak został papieżem. Pierwsza pielgrzymka do Polski w roku 1979 i znamienne słowa, które ukazują się kilka razy w roku na paskach telewizji, w radiu. Niech stąpi duch Twój i odnowi oblicze ziemi tej ziemi. Te słowa stały się programem tego, co Ojciec Święty duchowo chciał uczynić w swoim pontyfikacie prawie 27-letnim. A 22 października 1978 roku na placu Świętego Piotra też znamy te słowa: nie lękajcie się, otwórzcie na oścież drzwi Chrystusowi, otwórzcie granice państw, systemów ekonomicznych, politycznych, nie lękajcie się. Pierwsza encyklika Jana Pawła II to Redemptor Hominis, Jezus Chrystus Odkupiciel człowieka. Encykliki, adhortacje, pielgrzymki i przychodzi ten moment, którego nikt się nie spodziewał, bo wszyscy, którzy żyli na świecie, a zwłaszcza Polacy, gdzieś tak w świadomości było to, że papież będzie żył tak naprawdę, jakby wiecznie żył. Nasz papież. 2 kwietnia 2005 roku o godzinie 21:37 nasz ukochany Ojciec Święty Jan Paweł II powrócił do domu Ojca. Co wtedy się działo, to już pamiętam. Tłumy ludzi na ulicach, przepełnione kościoły, modlitwy i Sancto Subito, kiedy to kilka dni po śmierci był pogrzeb Jana Pawła II na placu Świętego Piotra. Nikt takiego pogrzebu z przywódców nie miał. Nikt. I pewnie myślę, że się długo, długo nie powtórzy. Siostry i bracia, to są te piękne chwile i piękne słowa, które papież kierował do Polaków, do nas. Ale na ile z tego wynieśliśmy, to każdy musi sobie rachunek sumienia zrobić. Ja też jestem tym pokoleniem. Niestety historia pokazuje, jak łatwo też Polacy mogą być manipulowani. I to, co działo się bodajże 2 czy 3 lata temu, pokazało, że te same tłumy, które wołały Hosanna, potrafiły wyjść i zrobić z papieża, już nie będę mówić kogo, Państwo o tym dobrze wiecie. Więc nie mamy takiej rozbieżności między tłumami roku 2005, wielkim płaczem, szlochaniem, a tego, co działo się 2 czy 3 lata temu. Ośmieszenie Jana Pawła II w mediach i wszędzie, gdzie to jest możliwe. I w wielu umysłach Polaków został zamęt. Ja też mam znajomych, rozmawiam z nimi, a może rzeczywiście coś było, a może to tak nie wiadomo, jak łatwo jest, siostry i bracia, też zniszczyć kogoś autorytet, podważyć ten autorytet. Już mówiłem to kiedyś, jakiś czas temu tu na ambonie, Rozmawiałem z księdzem, który pracuje do dzisiaj w Watykanie i pytałem się, księże, jak Włosi odnoszą się do tego, co dzieje się w Polsce, w mediach, ośmieszanie Jana Pawła II. Ksiądz mówi, śmiejemy się z Polaków. A mówię, dlaczego? Bo jak można taki autorytet z tej ziemi wychowany tak niszczyć? Śmieli się z tego całego czasu, który był w Polsce, ośmieszania Jana Pawła II. Jak robić? Przecież tak się nie robi. Zobaczcie, siostry i bracia. Tam sprawdza się słowo, że prorok w swojej ojczyźnie nie jest mile widziany. Na tyle, na ile została ta nauka w umysłach, sercach Polaków, tego nie wiem. Ale jedno jest pewne, że tej świętości Jana Pawła II nie podważajmy, siostry i bracia. Minęło 20 lat. Pokolenie, już jedno dobre pokolenie nie zna Jana Pawła II. Może znać z katechezy, z albumów, z telewizji, że taki człowiek święty był. Ale jego słowa, pielgrzymki, to co nam przekazał, jest, moi drodzy, bardzo aktualne. Kiedyś papież Jan Paweł II podczas też jednej z pielgrzymek do Polski mówił: wy mi nie klaskajcie, tylko wysłuchajcie tego, co ja mówię. Bo tłumy klaskały, jak to papież ma piękną dykcję, głos, piękne kazania mówi. Papież mówi, nie klaskajcie, mówi, słuchajcie tego. Zwłaszcza w 91 roku podczas podróży do Polski mówił o dekalogu, mówił o wolności, którą źle można wykorzystać. Wręcz nawet krzyczał, grożąc tym wszystkim, którzy są odpowiedzialni, żeby wolność dobrze była zrozumiana. Czyż nie sprawdzają się te słowa i dzisiaj, w roku 2025, myślę, że się sprawdzają. Kościół, który buduje się po mojej prawej stronie, to Kościół Jana Pawła II. Dziś prosimy Cię, Ojcze Święty, byś wypraszał u Boga tę łaskę budowania tego Kościoła, jak najszybciej zbudowania. Będzie pod Twoim wezwaniem Abyś wypraszał naszej wspólnocie parafialnej, nam, kapłanom, wszystkim, którzy stanowią ten Kościół Świętego Krzyża, potrzebne łaski do życia tutaj na ziemi i do zbawienia. Amen.
Moi kochani, tak to się stało, że 20 lat temu, właśnie w tym dniu, w którym Ojciec Święty Jan Paweł II odchodził do domu Ojca, byłem tutaj wikariuszem wraz z księdzem Arturem Bombińskim, księdzem Markiem Szczółkowskim i z księdzem proboszczem Andrzejem Tymczuskim. Pamiętam, że w momencie, kiedy pojawiła się wiadomość o tym, że Ojciec Święty jest w bardzo ciężkim stanie, modliliśmy się na różańcu. I to podczas różańca ta informacja przyszła do nas, że jest to stan krytyczny. A potem, kiedy doszła już do nas informacja, że Ojciec Święty zmarł, to, moi kochani, w sposób naturalny do tej naszej kaplicy ludzie zaczęli przychodzić, a my co mniej więcej niecałą godzinę sprawowaliśmy kolejne msze święte, bo ludzie napływali, przychodziło ich coraz więcej. Tych mszy świętych chyba odprawiliśmy przynajmniej 4 lub 5. Bo ludzie chcieli się modlić, ludzie chcieli przychodzić i prosić. To było dla nas też księży takie bardzo dotykające doświadczenie. Potem, moi kochani, usiedliśmy wieczorem, właściwie w nocy z księżmi i zastanawialiśmy się, jak przeżywać teraz te dni do jego pogrzebu. Każdego więc dnia były specjalne msze święte dla bardzo konkretnych grup, dla młodzieży. Z młodzieżą poszliśmy w pielgrzymce. Szło około 1000 ludzi młodych na miejsce celebry. Doszliśmy tam na modlitwę właśnie. Była modlitwa w intencji chorych i cierpiących, msze święte. Była, moi drodzy, msza święta w intencji małżeństw i rodzin, w intencji dzieci. Każdego dnia był konkretny temat tego, można by powiedzieć, doświadczenia, jakie wtedy nam towarzyszyło.
I to było doświadczenie pełne głębi modlitwy, to było doświadczenie pełne, moi drodzy, takiego duchowego przeżywania. I właśnie wtedy też zrodziła się taka myśl, mówię do księdza proboszcza, będziemy budować ten kościół, to ksiądz proboszcz wystąpi do księdza biskupa, no bo skoro Ojciec Święty jest już w domu Ojca, to możemy teraz prosić o to, żeby ten kościół, który powstanie, był kościołem pod wezwaniem świętego Jana Pawła II. I następnego dnia rano ksiądz proboszcz podstemplował pismo i zawiózł je do kurii, do księdza biskupa. Ksiądz biskup wyraził zgodę. Moi kochani, mając takiego patrona, to co powiedział dzisiaj właśnie w kazaniu ksiądz Patryk, przede wszystkim róbmy wszystko, żeby to, czego on nas uczył, nie było martwą literą, ale żeby było właśnie dla nas, moi drodzy, drogowskazem. Niech Boże błogosławieństwo dzisiaj właśnie w tej Eucharystii będzie dla nas siłą i umocnieniem, by żyć, moi drodzy, jak uczył nas Jan Paweł II.